Dramę stracił piłkę, wyciągał mu z kozła gdzieś tam tą piłkę Johnson, faulowany Jakub Schenk trafia za trzy punkty. Wow! No to jest właśnie Jakub Schenk z finałów ubiegłorocznych, kiedy zdobywał tytuł dziewiętnaście punktów straty Trefla Sopot na niecałe trzynaście minut do końca kwarty, ale jeszcze Williams pokazał tutaj, że tutaj mimo
Zagrać do końca kwarty. Pipes szuka pozycji do rzutu. Nie trafił. Ongenda nie zebrał. I jeszcze Smith zdążył wykonać rzut i trafić. Co za akcja Pipesa przede wszystkim, a potem Ike'a Smitha, który wyprowadza Górnik na prowadzenie, przełamując swoją niemoc w rzutach z dystansu.
Prosił o zasłonę. Każdy faul to są rzuty wolne. Jackson do Forda. Ten musi rzucać. I trafia w ostatniej sekundzie. Ma timeout Aleksander Jonczewski, przeniesie piłkę na pole ataku. Śląsk będzie miał akcję na prowadzenie, ale Quincy Ford na ten moment jest bohaterem. On między kozłem a rzutem, nie dość, że jeszcze zdążył zwieść rywala, to jeszcze na zegar zdążył popatrzeć po drugiej stronie boiska. No właśnie. Przeleciał obok.
Truchcikiem wraca do obrony, a atakuje Nichols. Nichols do Brkicza, Brkic na pograniczu kroków. I teraz dobry zwód Brkicza, Brkic z góry! Cóż za akcja tego środkowego, który gra cały czas czteroma faulami. Tavon Meyers. Meyers. Dobra, teraz obrona Zastalu, choć Meyers minął pierwszą linię i traci piłkę, zabrał mu Perry z kozła. Szansa dla Zastalu, Sitnik, wrzutka do Wójcika, efektowna akcja Zastalu Zielona Góra. Ależ kontra.
Kolejnej zbiórki Mateusz Bartosz.
Awak zatrzymał tę akcję Żołnierewicz.
To już widzieliśmy dzisiaj.
Tam dobra pomoc Andersona. Jeszcze podanie za plecami, trafia Whitehead. No muszą pomóc Radiczewiczowi i to wykorzystuje King. Było pytanie, czy odrobią, no to dwanaście zero na początek trzeciej kwarty.
Rewelacyjny start w trzeciej kwarcie. No, ręce same składają się do oklasku.
Pluta. Pluta za plecami świetnie do Vucicza, ten z góry! Mate Vucic pakował piłkę razem z...
Jeszcze nie ma rzutów wolnych, bo to był dopiero czwarty faul. Michalak blisko połowy, naciska Smith. Wychodzą z kłopotów włocławianie. Jeszcze będą zarabiać te sekundy. I Łączyński ucieka od faulu i dogrywa do Petraska. Cóż za zagranie! Anwil w najlepszym swoim wydaniu. Kamil Łączyński tutaj pięknym tańcem z kolegami zgubili wszystkich. I Luke Petrasek kończy.
W ofensywie trochę się skończy. Teraz Thibodeau, te jego charakterystyczne przeskoki. Ależ kontra, ależ wsad, ależ teraz moment Trefla Sopot Kennedy. No i może to jest ta chwila.